Jeżeli mówimy o klarowności rozwiązań prawnych, to również w zakresie oceny skutków wprowadzanych regulacji, jeżeli one dotyczą rynku gospodarczego, czy to w sensie samego rynku, czy to w sensie relacji pomiędzy przedsiębiorcą a administracją publiczną, publiczną, to znaczy zarówno rządową, jak i samorządową, konieczne jest, aby przy każdej tego typu regulacji, przy każdym tego typu projekcie ustawy była również obligatoryjnie zawarta ocena, jak te rozwiązania wpłyną na funkcjonowanie mikro, małych i średnich przedsiębiorców, żeby po prostu w ocenie skutków regulacji ten element stanowił pewien odrębny punkt i żeby jego istnienie było obligatoryjne. Uważam, że tego typu rozwiązanie już na wstępie, kiedy zaczynamy ten, zakładam, duży pakiet zmian dla przedsiębiorców, takie rozwiązanie powinno być wprowadzone. To jest, to jest sprawa jedna, jeżeli chodzi o te kwestie legislacyjno-administracyjne. Bardzo się cieszę z tego, że mogłem odpowiedzieć na tą inicjatywę Związku Pracodawców i Przedsiębiorców i wystąpić z prezydencką inicjatywą ustawodawczą w tej ważnej sprawie. Myśmy o tym rozmawiali w połowie zeszłego roku, że taka inicjatywa jest potrzebna. Rozmawiałem na ten temat z panem prezesem. Inicjatywa wydawałoby się drobna, ale niezwykle ważna i można powiedzieć, że aż dziw bierze, że do tej pory jej nie zrealizowano, że przecież ona powinna się znaleźć w polskim systemie prawnym już bardzo dawno temu, a, a jej nie było. I praktycznie wszyscy, prawie że przedsiębiorcy to właśnie mikro, mali i średni przedsiębiorcy, dla ochrony interesów których została przygotowana ta ustawa. Stąd decyzja o tym, aby właśnie przygotować ten projekt. Projekt, który nakazuje w przypadku każdego proponowanego rozwiązania prawnego, które mogłoby wpływać na sferę praw i obowiązków majątkowych przedsiębiorców, albo mogłoby wpływać na kwestię praw i obowiązków przedsiębiorców wobec administracji publicznej, nakazuje badanie, przeprowadzenie badania skutków, jakie dla mikro, małych i średnich przedsiębiorców ta regulacja wywoła i umieszczenie wyniku tego badania w uzasadnieniu ustawy.
Chciałem przede wszystkim bardzo podziękować panu prezydentowi za podjęcie tej inicjatywy i jej przeprocedowanie. Jest to inicjatywa oczekiwana od dłuższego czasu przez środowiska gospodarcze. I miejmy nadzieję, że Albo ograniczy, albo zlikwiduje, albo będzie początkiem końca dyskryminacji prawnej małych i średnich przedsiębiorstw w Polsce, która niestety przez lata miała miejsce. Większość praw, które w Polsce były uchwalane, były uchwalane z myślą o czterech tysiącach dużych firm, a nie o tym mrowisku gospodarczym liczącym dwa miliony ludzi, dwa miliony przedsiębiorstw. Miejmy nadzieję, że to się skończy, tym bardziej, że zarówno te małe firmy, jak i ta konkurencja taka prawno-legislacyjna, to możemy z innymi krajami w zasadzie tylko tym konkurować w tej chwili.